W Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej zapadł kolejny ważny wyrok dla frankowiczów. Tym razem w sprawie zarzutu zatrzymania. Czy możemy mówić o kolejnym sukcesie?
Dzień dobry, tak, jak najbardziej. Jesteśmy w budynku Sądu Najwyższego Unii Europejskiej, czyli właśnie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie to już dziesiąty wyrok w tym roku, sto procent skuteczności, tak można powiedzieć. I oczywiście, jeżeli chodzi o zarzut zatrzymania, mamy dosyć precyzyjnie, jak na Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, określone te okoliczności związane właśnie z tym brakiem możliwości stosowania przez sąd w stosunku do konsumenta zarzutu zatrzymania. I patrząc na to z perspektywy frankowiczów, to główną korzyścią jest to, że wskutek też innych wyroków, o których już wiemy, mamy bardzo dużą szansę na to, że odsetki będą naliczane od samego początku wymagalności tego roszczenia, czyli od złożenia pozwu, czy też złożenia nawet wezwania do zapłaty, a z drugiej strony ten zarzut tamujący, jakim był zarzut zatrzymania, nie będzie miał w tej chwili już uzasadnienia, chociaż jak wiecie i tak, i tak w ramach tych naszych postępowań, które do tej pory prowadziliśmy, zdecydowana większość sędziów i tak nie stosowała tego zarzutu zatrzymania, no ale była ta niewielka część, która faktycznie uważała, że te umowy kredytu są umowami wzajemnymi, bądź że ten skutek, który ma niby rzekomo przynieść ten zarzut zatrzymania, jest faktycznie zgodny z dyrektywą, a jak się okazało dzisiaj niestety dla banków, a dla frankowiczów jest niezgodny z dyrektywą.
A czy myślisz, że po tym dzisiejszym wyroki, wyroku banki wreszcie się opamiętają i nauczą, że nie można czerpać zysków z własnego bezprawia? Że powinni ponieść karę, jeśli to robili?
Mhm. To znaczy to, to już chyba nie budzi żadnej wątpliwości, natomiast oczywiście ten dzisiejszy wyrok potwierdza tą tezę i ja uważam, że chociażby wychodząc z założenia, że po to mamy dyrektywę unijną, po to mamy właśnie te wszystkie obwarowania, którymi, na które muszą zważać nieuczciwi przedsiębiorcy, bo przypomnę, my tutaj nie rozmawiamy o konflikcie między konsumentem a po prostu przedsiębiorcą, któremu coś powiedzmy nie wyszło, bądź nie wiem, nie wykonał dobrze swojej usługi, tylko mówimy o rażącym naruszeniu zasad współżycia społecznego i wskutek tego tak daleko idącym naruszeniom właśnie wynika ta nieważność umowy i to jest ta nieważność od samego początku z mocy prawa, co de facto też przekłada się właśnie na brak możliwości stosowania tego zarzutu, jak wielu adwokatów nazywa, tamującego, dlatego że właśnie zarzut zatrzymania czy wszelkie inne próby potrącania czy jakby zmniejszenia korzyści frankowiczom z tytułu po prostu przepisów kodeksu cywilnego, kodeksu postępowania cywilnego mogłyby spowodować, że banki byłyby zachęcone właśnie do tego, żeby jeszcze w przyszłości wciąż oddziaływać negatywnie swoimi umowami na frankowiczów, przez to zarabiając dużo większe kwoty, no bo trzeba się umówić, że skutek tego, że bank zapłaci mniej, to jest jednocześnie też powód do tego, żeby w przyszłości ta mniejsza sankcja nie doprowadziła do tego, na czym w ogóle ta dyrektywa stoi, że po prostu ona ma być na straży porządku prawnego i właśnie po to, żeby banki jako przedsiębiorcy nie wykorzystywali swe, nie wykorzystywały swego tego no, dużego, tej dysproporcji i tej przewagi konkurencyjnej.
Mhm. Czy dzisiejszy wyrok był zaskoczeniem?
Absolutnie nie. Jak wiemy, już w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy nawet tutaj na korytarzach z panem pierwszym rzecznikiem generalnym, panem Maciejem Szpunarem, który powiedział, że nawet fakt tego, że nie ma opinii sędziego Collinsa, rzecznika w tej sprawie, wynika z tego, że nie ma tutaj żadnych problemów, jeżeli chodzi o interpretację przepisów dyrektywy unijnej, no i ich też poniekąd relacji do polskiego prawa.
Mhm. A czy możemy powiedzieć, że to był dobry rok dla frankowiczów ze społeczności Życia Bez Kredytu?
To był bardzo dobry rok dla, dla frankowiczów, natomiast już też w ramach naszych planów na przyszły rok, korzystając właśnie z tego, że dyrektywa i jej ocena poprzez polskie sądy, to co się dzieje tutaj w Trybunale Sprawiedliwości również implementujemy bezpośrednio do wyroków. Również mamy pewnego rodzaju niespodziankę na przyszły rok, bowiem coraz więcej osób się do nas zgłasza z kredytami złotówkowymi opartymi na WIBORze, w szczególności tymi, gdzie rata w pewnym momencie po dwóch latach na przykład czterech tysięcy rośnie do dziewięciu, no to, to trzeba się po prostu tym sprawom przyjrzeć.
Mhm.
Jak wiemy, no, robimy wszystko w tym kierunku, żeby pomagać jak najszerszej grupie konsumentów, natomiast wszystko trzeba robić po kolei. No i mamy tutaj właśnie, powiedzmy, zachęceni poniekąd tym korzystnym orzecznictwem w sprawach frankowiczów, również wykorzystać te wszystkie zagadnienia co do innych spraw, bo pamiętajmy, że sąd generalnie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy też Sąd Najwyższy w Polsce, czy przepisy kodeksu cywilnego, one nie dyktują tutaj tylko i wyłącznie tej korzyści frankowiczom.
Mhm. Mhm.
One mówią o konsumentach, niezależnie od tego, jaki produkt bank udzielił, czy też jakiego rodzaju naruszenie to było. Dlatego mając taką już, można powiedzieć, schedę poniekąd po, po walce frankowiczów, chcemy też wykorzystać te poszczególne e, przypadki na to, żeby pomagać również frankowiczom, konsumentom, przepraszam, również, którzy mają innego rodzaju produkty, kredyty, polisolokaty, pożyczki, gdzie też jest sankcja tego kredytu darmowego bardzo często, więc no ten przyszły rok na pewno będzie obfitował w nowe projekty, które są skierowane do, na, na, na pomoc również kredytobiorcom złotówkowym.
Mhm.
Natomiast no, póki co nie zapominamy, że naszym tym korowym, głównym powodem, dlaczego tutaj jesteśmy od wielu, wielu lat, jest to, że po prostu zależy nam na tym, żeby zakończyć te sprawy. Być może banki również, i to jest jeden z tych skutków, o którym dzisiaj jeszcze nie mówiliśmy, być może właśnie banki, widząc, jak korzystne orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest, no to w takiej okoliczności, z takich powodów może właśnie również ba- zarządy banków bardziej, bardziej będą skore do tego, żeby zawierać sprawiedliwe ugody, czyli takie ugody, które są na uczciwych warunkach.
Mhm.
Zresztą przypominam, zawsze będę to przypominał, że mamy aprobatę sądu, przepraszam, Prokuratury Krajowej, Rzecznika Finansowego dla tych naszych warunków, bo właśnie one, te, te nasze propozycje wynikają z wyroków polskich sądów.
A ten dzisiejszy wyrok też zmienia pozycję negocjacyjną frankowiczów właśnie w kontekście sprawiedliwych ugód?
Tak. Znaczy zdecydowanie tak. To znaczy tutaj wiemy już, że banki mogą przede wszystkim, biorąc pod uwagę te, te, te ostatnie wyroki, e, niestety mogą zakładać, że ich roszczenia w niektórych przypadkach są przedawnione.
Mhm.
I to co do spraw, które już się zakończyły kilka lat temu, to co do tego to ja już nie mam żadnej wątpliwości. Pytanie jest jeszcze, co będzie się działo w ramach tych spraw, które jeszcze trwają, bo tutaj cały czas banki mają możliwość wykonania jakichś czynności procesowych, których ja oczywiście nie będę podpowiadał, ale takie możliwości są. Natomiast dla tych już kilkuset spraw, które mamy zamknięte, moim zdaniem jest już zamknięta droga bankom do odzyskania tego kapitału, a w związku z tym, że sądy nie mogą stosować zarzutu zatrzymania, to też nie będzie żadnego innego sposobu do tego, aby te pieniądze w jakikolwiek sposób odzyskać. Oczywiście dla jasności, nam nie chodzi o to, żeby w jakiś tam sposób, nie wiem, negatywny w tej chwili dla banków, czy zbytnio powiedzmy korzystny dla frankowiczów wykonywać jakiegoś rodzaju powiedzmy orzeczenia i się na nie powoływać, ale mamy też ogólne zasady, mamy artykuł sto osiemnaście, sto siedemnaście kodeksu cywilnego z literką jeden, mamy też artykuł piąty kodeksu cywilnego mówiący o zasadzie czystych rąk. Jesteśmy na tym etapie właśnie, żeby o tym wszystkim rozmawiać. Na koniec dnia natomiast trzeba powiedzieć też, i o tym też będzie mowa w przyszłym roku w felietonach z ekonomistami, że przecież banki tak naprawdę wykreowały te pieniądze i nigdy ich nie miały i trzeba tutaj realnie, uczciwie się rozliczyć, a nie rozliczyć się z pieniędzy, których tak naprawdę banki nigdy nie miały, bo to by wychodziło wtedy na to, że bank otrzymuje kapitał, którego nigdy nie posiadał, a wykreował go wskutek nieuczciwej, nieważnej umowy. Dlatego no, jest bardzo dużo okoliczności, które możemy wywieść z tych wyroków, a tych, jeszcze raz podkreślę, z najważniejszych to jest to, że konsumentom będą się należały odsetki za ustawowe i to jest około jedenaście przecinek dwadzieścia pięć procent w skali roku. Wiemy, że mamy już nawet takie zasądzone kwoty, ponad trzysta dwadzieścia do trzysta pięćdziesiąt tysięcy samych odsetek zwrot dla konsumentów ponad kwotę z-, związaną z teorią dwóch kondykcji, czyli zwrotu roszczenia restytucyjnego. No i de facto, jak spojrzymy na to z perspektywy tych wszystkich argumentów, czyli tego, że przeciąganie procesów dla banków również coraz więcej ich będzie kosztowało, kosztowało banki, no to tutaj mamy sytuację klarowną dosyć, która pokazuje, że mamy okoliczności, które pozwalają zawierać sprawiedliwe ugody, bowiem banki tak naprawdę już niczego nie, nie mogą więcej ugrać, no zważywszy już na podsumowanie, że przecież mamy ponad tysiąc zabezpieczeń roszczeń, czyli ponad tysiąc osób nie płaci rat, wobec tego banki w ogóle nie mają z tego, nie czerpią z tego tytułu żadnych już korzyści.
Czyli w kolejny rok wchodzimy z nadzieją. Plany są takie, żeby posz-, pomagać większej ilości pokrzywdzonych konsumentów, no ale też pewnie nieraz jeszcze będziemy gościć tutaj w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Mhm. Tak, ze swojej strony chcemy również podziękować bardzo, bardzo tutaj polskiemu attaché, panu Jarosławowi, który nas bardzo tutaj za każdym razem serdecznie przyjmuje, jak i też całej obsłudze tutaj Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Będziemy tutaj przyjeżdżać, bo tu się dzieją ważne rzeczy dla konsumentów, nie tylko w Polsce, ale też i w całej Europie. Na którym miejscu są pytania prejudycjalne z Polski?
Na piątym.
Na piątym, czyli Polska, no
Można powiedzieć, że w czołówce.
tak, tak. No, także wydatnie się tutaj polskie sądy, bo to polskie sądy zadały te pytania prejudycjalne, przy, przykładają do tego, żebyśmy mieli tutaj w naszej, w naszej, że powiem, całej społeczności europejskiej jednak te prawa, które idą w kierunku wyrównania tych dysproporcji i ochrony, i ochrony praw konsumentów.
I ochrona konsumentów.